Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam małe pieski, bo się nam urodziły. Popatrzcie. O, pikselki. Mamy trzy. Widać, jakby były wszystkie czarne, ale jedna ma pyszczek taki biały. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Popatrzcie. To jest pierwszy. To jest drugi. A to jest trzeci. Jak chcecie więcej filmów z małymi pieskami, dajcie 5 łapek w górę. Dobijemy na pewno, więc działajcie.